Witam Was, ja jestem Speed Engine, a dzisiaj wracamy po majówce z nowymi zasadami, między innymi, które możecie zobaczyć na społeczności w kanale, ale my się skupmy na Moto Newsie już o numerze 9. Bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Numer 1. Renault Clio E-Tech 2023. Szczerze powiedziawszy, segment hatchbacków wcale według mnie nie wymiera. Weźmy sobie na przykład nowiusieńką GR Yariskę, która była jedną z najlepszych Toyot. Czy na przykład niewymierającego jeszcze Abartha, który wciąż wzmacnia swojego małego hatchbacka, o czym między innymi mówiłem w grudniowym Motonewsie numer 4. I cały czas ta włoska marka zmienia wersję i dopieszcza swoją gamę. Ale wróćmy do Renault. Pierwsze, co mocno rzuca się w oczy, to podobieństwo do nowych Peugeotów, przynajmniej mi to daje w oczy. Chodzi mi o kły, które są mocnym nawiązaniem do drugiej francuskiej marki. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że jest to producent z innego koncernu, który nie współpracuje z drugim. Nie zrozumcie mnie źle. Nie mówię, że ma to złe znaczenie i Renault kradnie stylistykę. Nie, nie, nie. Po pierwsze, powiedzmy sobie szczerze, że jest to facelifting, więc po tym samochodzie nie mamy się doszukiwać wielkich zmian. Chociaż Francuzi piszą, że Clio przeszło niemałą metamorfozę. Nowy zderzak światła z kłami, oświetlenie LED czy nowy grill, te dodatki to tylko znany z przodu, z tyłu, to natomiast nowe nadkola czy światło. Nowe felgi 15, 16 lub 17 cali to także wpadają w skład liftingu. Lakiery to także zmiana, a jak są lakiery, to są także piękne nazwy. Arctic White, Platinum Grey, Black Pearl, Black, Iron Blue, Desire Red i Valencia Orange. I trzywarstwowy Rafale Grey. We wnętrzu nie doszukamy się niczego po zmianie oprócz ekranu i multimediów, a pod maską także bez większych zmian, a właściwie bez nich. Numer 2. Puszek w Mini. Kurczę, co teraz dzieje się w Mini, to jest istny boom. Kiedyś za radość jazdy odpowiadała dynamiczna jazda, czy oczywiście dźwięk. Że z tym drugim teraz już trochę krucho, to brytyjski producent zaprezentował Puszka, czyli inaczej Spike'a. Spike to wirtualny asystent, czyli piesek, który ma imitować bulldoga. Trzeba przyznać, że jest słodki. Został on umiejscowiony na nowym ekranie OLED i ma zabawiać i tańczyć podczas jazdy, by umilić jazdę kierowcom i pasażerom. Ma być także pomocny i ostrzegać o niebezpieczeństwach na drodze, czy szczekać o małej ilości paliwa. Zostanie zaprezentowany już teraz, właściwie został już zaprezentowany już teraz na targach w Chinach na Shanghai Auto 2023. Numer 3.
Ford Mustang Raptor. Jestem dumny z dzisiejszej motoryzacji, że nadal potrafi cieszyć. To, że wiele samochodów popada w chorobę zwaną brakiem radości z jazdy, nie znaczy, że wszystkie. I tak oto powstał Ford Mustang Raptor. Mowa oczywiście o plotce i o najnowszej generacji Mustanga, o której mówiłem w pierwszym shortcie na kanale i w filmie o historii Mustanga. Plotka ta została rozpromowana przez magazyn Car and Driver, który stwierdził, że Ford chce wprowadzić na rynek jak najwięcej modeli z podpisem Raptor. Ford oficjalnie nic na ten temat nie powiedział, jednak ja bardzo bym chciał, żeby pojawiało się coraz więcej samochodów typu 911 Dakar czy Huracan Sterrato, o którym mówiłem w Motonewsie 5 w styczniu. Jeżeli chodzi o 4x4, to w tym wozie jest to mało prawdopodobne, ponieważ dotychczas Mustangi nie miały tak zrobionej płyty podłogowej, by było to możliwe. Nie wiemy za dużo i nie chcę też niepotrzebnie przedłużać tego newsa, więc do rzeczy. Jedyne, co jeszcze wiemy, to silnik, jaki prawdopodobnie dostanie Mustang Raptor R. A jest to wyjęty wprost z Shelby GT500 5.2 V8 o mocy 700 koni mechanicznych. 4. Lexus LM 350h. Bardzo możliwe, że kojarzycie liczne Lexusy, które były super luksusowe i jeździły tylko po Azji. Japońska firma postanowiła to zmienić i nagle tak po prostu wypuściła Lexusa LM350h, czyli drogowy jacht. Van zawitał do nas w Europie tak totalnie ni stąd, ni zowąd. Tak od co? Jest jednym z najbardziej luksusowych samochodów, jakie stały na starym kontynencie. Nie wiem, czy można go nawet porównywać z Rolls-Royce'em. Luksusy, które przez Japończyków uznawane są za najlepszej jakości, to m.in. fotele lotnicze, 48-calowy ekran HD, lodówka 23 głośnikowy zestaw audio Mark Levinson, a nawet specjalny system Lexus Climate Concierge, dbający o odpowiednią temperaturę, jakość powietrza i lekkie oświetlenie. Na tylnej kanapie jest kino. Można spokojnie rozłożyć kanapę i oglądać ulubione filmy podczas kilkugodzinnej nocnej jazdy. Silnik to 2,5 litra połączone ze silnikiem hybrydowym, które razem generują przyzwoite 250 koni mechanicznych i 239 Nm. Zawieszenie natomiast podczas jazdy pozwala na bezwibracyjną jazdę, podobnie jak w Rolls-Royce'ach. Numer 5. McLaren 750S 2024. Nie wiem, czy zauważyliście, ale coraz częściej jakiś news jest o jakimś rekordzie bądź jakimś samochodzie, który pobijają jakiś rekord. I tak jest tu. Ale o tym za chwilę. McLaren 750S to zupełnie nowy model.
Okej, ja tu nie widzę różnicy. Może troszeczkę po prostu wygląda na nowszy samochód. Nie wygląda, ale jest najlżejszym i najmocniejszym modelem w gamie. Że producenci rywalizują teraz o jak najlepszy stosunek mocy do masy, wam chyba nie muszę mówić. Bo jego stosunek to 0,587 konia mechanicznego na kilogram, czyli o prawie 3 razy gorszy wynik niż w poprzednim Motonewsie wspomnianym o Lamborghini Revuelto. McLaren twierdzi, że 750S to bez wątpienia następna 720S i z tym nie można się w ogóle kłócić. Ale ma być to bardziej dopracowany model od swojego poprzednika. I na przykład wbrew recepturze brytyjskiej marki posiada pod maską silnik V8 zamiast V6. 4.0 V8 równa się 750 koni mechanicznych i dzięki niemu i innym pracowitym sprzętom 800 Nm. Dzięki temu auto to przyspiesza do setki w 2,8 sekundy, a do 200 km na godzinę osiąga w 7,2 sekundy. To wszystko dzieje się z pomocą siedmiobiegowej skrzyni biegów. Napęd tylni. Nie może w tym modelu zabraknąć w wersji Spider, która osiągi ma lekko zanurzone, ale czego nie robi się dla wiatru we włosach. Jego podwozie jest oczywiście lżejsze od poprzednika, bo waży jedyne 1277 kg, a to dzięki włóknie karbonowym. Jak najbardziej technologia też się tu poprawiła, bo otrzymamy tu m.in. Apple CarPlay czy odrobinie większy ekran, który jest jak najbardziej akceptowalny. 6. Sekundy od tragedii na rajdzie Chorwacji. Tutaj widzimy, co się dzieje na niedawnym rajdzie Chorwacji. No popatrzcie tylko na ten film. Bez wątpienia wygląda to bardzo groźnie i kumacie, że ludzie na tym rajdzie zaczęli się po prostu bić i jeden pozostał na drodze i dosłownie 2 sekundy około uciekł przed pędzącym samochodem. No po prostu ciekawe. Numer 7. Sprzedany Nissan Briana O'Connera. Powracamy z tematem szybkich i wściekłych. Tym razem chodzi o egzemplarz Nissana Skyline'a GTR R34, którym jeździł Paul Walker podczas czwartej części legendarnej serii filmów o samochodach, mowa o szybkich i wściekłych. Historia aktora natomiast jest dość smutna, ponieważ zginął on w 2013 roku w Porsche Carrerze GT. Ale wróćmy do naszego newsa. Samochód ten jest dobrze wyposażony w m.in. piękny odcień niebieskiego nazwanego Bayside View, a sam samochód był konfigurowany przez Japończyków na zamówienie. Jeżeli by wierzyć mediom.
Auto zostało natomiast wystawione na aukcję i to nie byle jaką aukcję, bo na dom aukcyjny Bonhams, gdzie pod koniec kwietnia została rozstrzygnięta i tak oto 550-konny egzemplarz pięknego JDM trafił do rąk nowego właściciela za 1 357 000 dolarów, co w przeliczeniu na naszą walutę daje ponad 5,5 miliona złotych. Przyzwoita cena jak na amerykańskie aukcje. I ostatni numer 8. I to chyba zostawię Wam tylko do komentarza. Popatrzcie tylko na ten film. Wygląda przerażająco, a chodzi o to, że jedno z BMW zostało sprawdzane przez policjanta i drugie BMW, chyba M3, po prostu wpadła w poślizg lub chciał driftować i wyleciał na przeciwległy pas i uderzył prawie w policjanta. Hardcore. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Widzimy się za około tydzień. Cześć. Cześć.